Spawanie ciąg dalszy. 31 grudzień 2022. Łysy spawa.
Jest. Troszeczkę wyżej, troszeczkę, odrobinkę wyżej.
Jutro jest nowy rok.
O już, tak teraz.
Dobra. I oczy zamykam, a wy patrzcie. Żeby sobie nie naświetlić na nowy rok oczu. Dobra. Patrzę.
Kurde, nic nie widzę.
Podobno dobra maska. Archiwizuję dla przyszłych pokoleń. To będzie następny dom na wodzie.
Dobra.
Słuchajcie, mamy 8 stopni, albo i 10 nawet, na plusie.
Kurde, co tak słabo trzyma?
Grudzień. Słuchajcie, grudzień.
A jest tutaj... No jak trzymasz? No przecież to tak powinno być.
Nie, kazałaś mi tak trzymać, więc nieruchomo byłam.
Nie, tak jest teraz.
Tak?
No tak, no.
To spórka przytrzyma jeszcze. Zamykam oczy. Pod powiekami też błyska.
Co?
Pod powiekami mnie błyska.
No.
Przy okazji reklama.
Dobra. No niby jest. Dobra, teraz trzeba by było wyłączyć na chwilę.
Robimy pauzę.
Trzymasz? To tu musi być.
Dobra.
Weź, złap to.
Patrzymy na poziom.
Do góry troszeczkę. Do góry troszkę weź.
Robimy poziom.
O, no, a, dobra. No to trzymaj, trzymaj tak.
Tak? Trzymam.
A puść. Dobra, przytrzymaj na sekundkę.
Trzymać czy nie?
Nie, nie, nie. Jakbyś mogła mi z domu przynieść diaksa. Tarczę jakąś gdzieś.
A to są na łódce.
O, no to z łódki.
Ale to tą największą do cięcia? Do cięcia, tak?
Tak, tak. No. Do szlifowania też możesz.
Dobra.
Zobacz, nie podejdzie tym.
No dobra, to idę.
Widzisz?
O Jezu, ale mi się potknęło to.
No. Weź go, co?
Dobra, to idziemy dalej.
Zobaczcie, tu kawał houseboata będzie. Będziemy mogli tutaj sobie... Tu jest powódź nieraz. Co parę lat wylewa woda, więc będzie to na wodzie. Hej! No lepiej tak nagrywać. Tu spora wareczka. Tutaj już... Tu już zespawał, widzicie? Teraz będzie tutaj, tylko musi poszlifować. Słuchajcie, taki kask ma. Idealny. Pierotek. Może być przy okazji reklama. Polecam, słuchajcie, polecam tej firmy. Bardzo dobry produkt. Mąż pierwszy raz się skusił.
Ty, dobrze, gile robię jak cholera, ale... A to jest z Ukrainy. No, z Ukrainy chłopak. Tylko tam trzeba obciąć wszystko, tu wypoziomować, wiesz. O. No. I, no to przed chwilą przespała. Nie wiem, czy to trzyma, czy nie trzyma. I co? I pomalutku. I deski chcę całością położyć, bo na przykład jak jedna osoba by sobie... Ja liczę, że ty pomożesz mi to pospawać, nie? No. To by spawała to wszystko, a potem deski na całość. Trzeba pomalować to na pewno. Potem deski pójdą przez całość i dlatego robię to, żeby od razu był przez całą długość. Nie ciąć kawałków, nie? Tylko w tartaku pojadę, kupię tak jak trzeba deski. I na raz pójdą, od razu będzie platforma ładna, nie? <clears throat> No. Okay. Dobra, poczekaj, Gosiu.
Mhm.
Kurde, no ja podejdę.
Mówiłam wcześniej to.
Co? No nie, bo nie wiadomo, w którym miejscu było, to nie może być wcześniej.
Mówiłam to wcześniej.
A tam trzymasz? Przecież to spadnie.
Archiwization. <laughs> Wyłącz prąd.
Co? Zaraz.
Prąd.
O kurwa, tak by było idealnie. O tak, żebyś przytrzymała.
Mhm. Trzymam.
Tylko poczekaj trochę niżej nawet. Tak jak teraz.
Mhm.
Chodzi o to, żeby tutaj było do przykręt.
Dobra, dopycham.
Dobra, dobra. A masz te? Klemy?
Diody w domu masz już.
Kurwa.
Ten, Artur.
Tak, tak. No dobra.
Dobra, oczy.
No dobra.
No dobra.
Mhm.
Chyba jest.
No, trzyma.
<laughs> Nauczę się spawać, nie mogę.
No i dobrze. Jesteś naprawdę mistrzu.
A teraz wiesz co? Teraz trzeba tak, znowu wyłączyć. Wiesz, no muszę sobie przygotować. Tutaj rozgałęziać, to tylko tak.
No tak, tak. Ale wiesz co, ja mam drugi.
No to jak chcesz, to daj.
Mam drugi, bo już choinka przecież jest na dworze. Więc mam całą od choinki przedłużacz.
A, no tak, tylko że to chodzi o co innego, że to się będzie palić.
Dobra. To ja idę po przedłużacz. Dobra.
Ten